Żeby zostać instruktorem spadochronowym, zgodnie z polskimi przepisami trzeba mieć minimum 500 skoków. I wtedy dopiero można rozpocząć kurs na instruktora spadochronowego, który składa się z 50 godzin aż zajęć teoretycznych. Mamy sporą ilość przedmiotów, które musimy przerobić, ale przede wszystkim ten kurs koncentruje się na pracy ze studentem. Po 30 godzinach zajęć praktycznych i wcześniej 50 teoretycznych, kandydat na instruktora jest gotowy do egzaminu państwowego. Po zdaniu wszystkich przedmiotów zdaje egzamin praktyczny u egzaminatora i teraz, uwaga, zaczyna się dopiero część tak zwanej praktyki instruktorskiej, która polega na tym, że przyszły instruktor musi przepracować ze studentami, najczęściej prowadząc zajęcia teoretyczne, 50 godzin zajęć teoretycznych i 150 nadzorów nad uczniami. Czyli pierwszy poziom instruktora, czyli zwykły INS, nie upoważnia do skoku w AFF-ie, czyli instruktor taki nie może skakać jeszcze z studentami z 4000 metrów. Żeby do takiego poziomu dojść, trzeba tym razem doskakać do 1000 skoków, czyli to jest minimum 1000 skoków. Trzeba zrobić kurs uzupełniający na instruktora AFF, który składa się też z części teoretycznej oraz z bardzo wymagającej części praktycznej, która polega na tym, że takiego przyszłego instruktora AFF sprawdza się na okoliczność naprawdę bardzo trudnych czasami sytuacji ze studentem w powietrzu. Ja w 11 skoków nie nauczę kogoś latać. To jest 11 skoków, czy tam 12, czy 13, tyle ile trzeba zrobić w szkoleniu praktycznym. Ja jestem w stanie pokazać różne triki czy wskazówki, w jaki sposób najlepiej trzymać tego studenta, czy kiedy go puszczać, czy w jaki sposób technicznie prawidłowo go obrócić z pleców na brzuch. Natomiast jeżeli ktoś nie ma już jeszcze skilla na to, żeby to być, to w te 11 skoków nie sposób z tego kogoś zrobić instruktora AFF. Bez naprawdę bardzo dobrego latania w płaskiej pozycji nie sposób być instruktorem AFF. Przede wszystkim tak, żeby być dobrym instruktorem, trzeba moim zdaniem kochać to, co się robi, czyli oprócz, tak powiem, pasji do sportu, cierpliwość, coś powiedziałbym jak powołanie, radość z pracy ze studentami i radość z ich sukcesów, co jest naprawdę fantastyczne. Umiejętność słuchania to jest coś, czyli nie, że tylko i wyłącznie mówimy, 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 ale przede wszystkim też umiejętność słuchania tego, co ci studenci mają do powiedzenia, czego oni to odczuwają, kreatywność i na pewno zaangażowanie. Myślę, że wcześniej czy później dobrego instruktora będzie można poznać po tym, że jest obok niego mnóstwo zadowolonych i uśmiechniętych studentów.